Drogi Strzelcu, ten tydzień będzie dla ciebie pełen energii i optymizmu. Twoja naturalna chęć do eksplorowania nowych możliwości pomoże ci pokonać wszelkie trudności, które mogą pojawić się na twojej drodze. Będziesz czuł się zmotywowany do działania, ale pamiętaj, by nie działać zbyt impulsywnie. Czasami warto zatrzymać się na chwilę, aby lepiej ocenić sytuację. Praca i finanse. W pracy będziesz miał okazję do wykazania się swoją kreatywnością i inicjatywą. Twoje pomysły spotkają się z uznaniem, ale pamiętaj, że nie wszystko musi być realizowane od razu. Zamiast pędzić do przodu, przemyśl dokładnie swoje kroki, aby osiągnąć sukces. W kwestii finansów pojawią się korzystne okazje, ale bądź ostrożny w wydatkach. Nie angażuj się w ryzykowne inwestycje. Zakończenie tygodnia przyniesie możliwe zmiany w twojej sytuacji finansowej, ale nie podejmuj decyzji w pośpiechu. Miłość i relacje. Jeśli masz partnera, teraz ważne jest, by spędzać więcej czasu razem, dzielić się swoimi marzeniami i planami. Twoja szczerość i radość życia sprawią, że wasza więź stanie się jeszcze silniejsza. Samotne strzelce mogą poczuć przyciąganie do kogoś, kto ma podobne zainteresowania i pasje. To może być początek fascynującej relacji, ale pamiętaj, by dać sobie czas na lepsze poznanie tej osoby. W relacjach ważna będzie równowaga. Bądź otwarty, ale i uważny na potrzeby drugiej strony.